Testujemy dziś najlepsze makaroniki w Paryżu. Znajdujemy się pod Pierre Hermé. I ja wiem, większość z was się spodziewała, że będziemy pod Ladurée. Ladurée. Ale słuchajcie, nie, te podobno są o wiele lepsze. Także wchodzimy do środka. Hej. Dobra, słuchajcie, wyglądają po prostu obłędnie. Można nawet kupić sobie taki zestaw. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się w ogóle tylu smaków i nie mam pojęcia, co wybrać. W ogóle ja nie wiem, ile ja ich chcę, ale weźmiemy może sobie takie cztery na spróbowanie. Maybe with the Eiffel Tower? Wybrałem sobie metalową puszkę z czterema makaronikami, która jest, słuchajcie, w cenie piętnastu euro. Chocolate with passion fruit and the last one. Dobra, słuchajcie, tak prezentuje się mój boksik. Nie są to najtańsze zakupy, ponieważ piętnaście euro to całkiem sporo, ale przynajmniej mam ładną puszkę. Thank you. Udało się, mamy to. Teraz zostało nam jej przetestować. Tak wygląda moje pudełeczko. Moim zdaniem jest naprawdę obłędne. By the way, jest różowe, kocham różowy. Uwaga, otwieramy. Wyglądają cudownie. Zacznijmy sobie od tego, jest to czekolada z marakują. Mmm. Są idealnie chrupiące z wierzchu, a mięciutkie w środku, czyli tak jak właśnie powinno być. Mmm, mega dobre. O mój Boże. Czuję się, jakbym jadł ciasto biszkoptowe, czekoladowe, z takim sosem z prawdziwej marakui. Tak jakby to była pulpa marakui. Mm-hmm. Bonjour, jestem Paryżanką. Kocham. To co ciekawe, pani poleciła mi waniliowy z wanilią z Madagaskaru, ponieważ powiedziała, że to był makaronik uznany za najlepszy na świecie makaronik. Nawet o tym nie wiedziałem, jest to taka ciekawostka, w każdym razie spróbujmy go. Mm. Ta konsystencja ciasta, Boże. Okej, jest pyszny, ale mi kojarzy się z takimi ciastkami, w których macie ciastko, cztery takie kleksy jakiegoś kremu i ciastko. Kojarzy mi się z tym, tylko że tutaj wiadomo, ta wanilia jest o wiele taka bogatsza w smaku. Jest wyśmienity, Boże. Dobra, oddałbym wszystko za tego makaronika. To na razie najlepsze. Pamiętajmy, że kocham marakuję, więc to, że on ląduje na pierwszym miejscu, to jest serio wyczyn. Czas na mango z yuzu. Patrzcie na ten kolor. Dobry, ale chyba bez szału. No, nie jest to mój ulubiony. Ten ląduje na trzecim miejscu. I sprawdźmy teraz malinowego. O, malinowy dobry, ale chyba na czwarte miejsce. Ale to, że on jest na czwartym miejscu, to nie oznacza, że nie jest dobry. One wszystkie powinny być top jeden. Serio, są to chyba najlepsze makaroniki, jakie jadłem. Przepyszne. Zostawiam sobie ogryzki na później, a wy jak będziecie w Paryżu, to pędźcie do Pierre Hermé, bo są naprawdę obłędne. Łączna ocena pięć na pięć. Bye!